Agatha Christie, aktorka. Opowiadanie z tomu Dopóki starczy światła. Ubogo odziany mężczyzna, siedzący w czwartym rzędzie na parterze, wysunął się naprzód. Zmrużył niespokojne oczy i patrzył z niedowierzaniem na scenę. Nancy Taylor, mruknął pod nosem. Ta mała Nancy Taylor, jak Boga kocham. Zerknął do programu. Jedno z nazwisk wydrukowano nieco grubszą czcionką. Olga Stormer. A, więc taki przybrała pseudonim. Wyobrażasz sobie zapewne, młoda damo, że jesteś gwiazdą, co? <laughs> I na pewno nieźle zarabiasz. No, zapomniałaś, że jeszcze niedawno byłaś zwyczajną Nancy Taylor. Jestem ciekaw, co byś powiedziała, gdyby Jake Levitt o tym przypomniał. Skończył się pierwszy akt, opadła kurtyna. Widownia wybuchła entuzjastycznymi oklaskami. Olga Stormer, wielka aktorka dramatyczna, której nazwisko znane było od kilku lat w prawie każdym angielskim domu, raz jeszcze zatriumfowała jako Kora w sztuce Anioł Zemsty. Jake Levitt nie klaskał, ale na jego wargach zakwitł pełen zadowolenia uśmieszek. Boże, co za szczęśliwy przypadek! I to właśnie w chwili, gdy znalazł się w wielkich tarapatach. No, Nancy z pewnością spróbuje blefować, ale nie z nim takie sztuczki, o nie. A on, jeśli dobrze odegra swoją rolę, znajdzie się w posiadaniu istnej kopalni złota. Nazajutrz rano poczynił pierwsze kroki mające go do tej kopalni doprowadzić. Olga Stormer siedziała w swoim salonie o wystroju z czerwonej laki i czarnych zasłonach. Po raz nie wiedzieć który czytała zaskakujący list. Jej ruchliwa, blada twarz o pięknie rzeźbionych rysach miała być może surowszy niż zazwyczaj wyraz. Aktorka od czasu do czasu otwierała szaro-zielone oczy i patrzyła w przestrzeń, zupełnie jak gdyby stamtąd, a nie z treści listu, spodziewała się niebezpieczeństwa. Panno Jones! Zawołała tym cudownym głosem, który to drżał z emocji, to znów potrafił upodobnić się do stukotu maszyny do pisania. Z sąsiedniego pokoju przybiegła starannie ubrana młoda kobieta w okularach na nosie, uzbrojona w bloczek do stenografowania i ołówek. Proszę zadzwonić do pana Danahana i poprosić, żeby natychmiast przyszedł. Niebawem zjawił się Sid Danahan, impresario Olgi. Był typowym okazem człowieka, którego życie upływa na załatwianiu cudzych spraw i służeniu innym, a zwłaszcza na spełnianiu kaprysów artystek. Uspokajanie, grożenie, namawianie, odwodzenie od takich czy innych zamiarów stanowiło jego chleb powszedni. Sid stwierdził z ulgą, że Olga jest bardzo spokojna i zrównoważona. Rzuciła mu przez stół jakiś świstek. No, proszę to przeczytać. List napisany był niewprawną ręką na lichym papierze. Szanowna pani, jestem pełen uznania dla pani za jej rolę w Aniele Zemsty. Wydaje mi się, że mamy wspólną znajomą w osobie niejakiej panny Nancy Taylor z Chicago. Wkrótce ukaże się w druku artykuł na jej temat. Gdyby miała pani ochotę omówić jego treść, gotów jestem odwiedzić ją w dogodnej dla niej porze. Z szacunkiem, Jake Levitt. Danan był nieco zdziwiony. Nie bardzo rozumiem, a kimże jest ta Nancy Taylor? No cóż, wolałabym, żeby jej nie było na świecie, odparła ponuro aktorka. Robiła wrażenie zmęczonej i nagle zaczęła wyglądać na swoje 34 lata. Była martwa aż do chwili, w której przywrócił ją do życia ten złowrogi kruk. Ach tak, tak, Danny, to ja nią jestem. No, to oczywiście oznacza szantaż, tak? Skinęła głową. O tak. I to ze strony człowieka, który dobrze wie, jak to się robi. Danan zmarszczył brwi i zamyślił się. Olga podparła głowę smukłą ręką i patrzyła na niego z napięciem. No, mogłabyś chyba zablefować, wyprzeć się wszystkiego. Ten człowiek nie może być pewien, czy nie jesteś po prostu kimś łudząco do tamtej podobnym. Olga potrząsnęła głową. Levitt żyje z szantażowania kobiet. On dobrze wie, co robi. A może policja? Podsunął Danan. Zamiast odpowiedzieć, uśmiechnęła się tylko blado. Doskonale nad sobą panowała i zręcznie ukrywała zniecierpliwienie jego powolnością. Zastanawiał się nad czymś, co jej żywa inteligencja pochwyciła niemal w mgnieniu oka.
Nie uważasz, że byłoby dobrze, gdybyś zwierzyła się z tego Sir Richardowi? No, pozwoliłoby mu to przynajmniej trochę się przygotować, no, zanim wybuchnie skandal. Jej zaręczyny z posłem do parlamentu Sir Richardem Everardem ogłoszone zostały kilka tygodni temu. No, ja już wyznałam Richardowi wszystko, kiedy mi się oświadczył. No, świetnie, mądre posunięcie, powiedział Danan z podziwem. Olga uśmiechnęła się blado. O, to nie jest żadna mądrość, drogi Dany. Nie zrozumiesz tego. No, ale jeżeli ten pan Louis zrobi to, czym grozi, i tak będę skończona. No, a przy okazji skończy się jeszcze parlamentarna kariera Richarda. Widzę tylko dwa wyjścia z sytuacji. Jakie? No, zapłacić mu, ale przecież w takim przypadku szantażowi nie będzie końca. Albo wyjechać i zacząć wszystko od początku. W jej głosie zabrzmiało wielkie zmęczenie. Nie zrobiłam niczego, czego miałabym teraz żałować. Byłam wiecznie głodną sierotą i próbowałam za wszelką cenę się ratować. Zastrzeliłam człowieka. Ale to był potwór, który na to zasługiwał. No, zwłaszcza w okolicznościach, jakie każdy sąd wziąłby pod uwagę i na pewno mnie uniewinnił. Teraz to już wiem, ale wtedy byłam tak przerażona, że po prostu uciekłam. Danan skinął głową. Czy mamy coś na tego człowieka? Zapytał bez większej nadziei w głosie. Olga potrząsnęła głową. No, chyba nie. Jest zbyt wielkim tchórzem, żeby zrobić coś naprawdę przestępczego. Westchnęła z ulgą. No tak, to wielki tchórz. Zastanawiam się, czy nie można by tego jakoś wykorzystać przeciwko niemu. No, a może Sir Richard spotkałby się z nim i jakoś go nastraszył? Zastanawiał się Danan. No, Richard jest na to zbyt delikatny. Do ludzi takich jak ten drań nie można podchodzić w rękawiczkach. No, wobec tego ja się z nim rozprawię. Och, Dani, daruj, ale ty też się do tego nie nadajesz. Tutaj potrzebna jest kombinacja miękkich rękawiczek i twardych pięści. A może najlepsze byłyby Damskie rękawiczki bez palców? A to oznacza kobietę. Tak, tak, kobieta byłaby najlepsza. Kobieta obdarzona pewną dozą finezji, która z własnego gorzkiego doświadczenia zna ponure strony życia. Na przykład Olga Stormer. Poczekaj, czekaj, nic nie mów, coś mi zaczyna świtać. Pochyliła głowę i zakryła twarz dłońmi. Po chwili opuściła ręce. Jak się nazywa ta dziewczyna, którą przygotowywałeś jako moją dublerkę? Chyba Margaret Ryan. Ta, która ma identyczne jak ja włosy? No, włosy ma w porządku, mruknął Danan, przyglądając się złoto-brązowemu warkoczowi okalającemu głowę Olgi. No, rzeczywiście są bardzo podobne do twoich. Ale poza tym ta dziewczyna jest do niczego. No, w przyszłym tygodniu zamierzam jej wymówić. No, jeżeli wszystko dobrze pójdzie. Prawdopodobnie będziesz musiał obsadzić ją w roli Kory. Gestem dłoni oddaliła jego protesty. Dani, powiedz mi szczerze, czy uważasz mnie za dobrą aktorkę? Taką naprawdę dobrą. A może jestem tylko ładną kobietą, która snuje się po scenie w pięknych toaletach? Czy jesteś dobrą aktorką? <laughs> Olgo, na Boga, nie było chyba takiej od czasu Duse. A wobec tego, jeżeli Lewit jest rzeczywiście takim tchórzem, to wszystko się uda. O nie, nie, nie zamierzam cię teraz we wszystko wtajemniczać. Proszę cię tylko, żebyś się porozumiał z tą małą Ryan. Powiedz jej, że się nią interesuję i że zapraszam ją jutro na kolację. Na pewno się ucieszy. O, niewątpliwie. No, poza tym musisz zdobyć dla mnie jakieś usypiające kropelki, takie co to nokautują człowieka na parę godzin i nie wywołują nazajutrz bólu głowy. Danan uśmiechnął się. O, nie gwarantuję, że nasza przyjaciółeczka nie dostanie migreny, ale z pewnością nie dozna uszczerbku na zdrowiu. Mam coś takiego. No, a to świetnie, a więc teraz już idź sobie, Dani. Resztę pozostaw mnie. Panno Jones! Zawołała głośno. Młoda okularnica jak zawsze zjawiła się natychmiast. Chciałabym pani coś podyktować. Przechadzając się wolno po pokoju, Olga dłuższy czas dyktowała odpowiedzi na pocztę, która przybyła tego dnia. Lecz na jeden list odpowiedziała własnoręcznie.
W swoim nędznym pokoju Jake Levitt uśmiechnął się do siebie. Z satysfakcją otworzył kopertę i wyciągnął z niej arkusik papieru. Szanowny panie, nie przypominam sobie kobiety, o której pan wspomina, ale ja widuję tak wiele osób, że nie mogę być pewna. Zawsze jednak jestem gotowa pomóc koledze po fachu. Jestem dziś wieczorem w domu i jeżeli zechce się pan pofatygować, mogę go przyjąć o 9:00. Z poważaniem, Olga Stormer. Levitt skinął głową z uznaniem. Bardzo cwany tekścik. Nie przyznaje się do niczego, ale jest gotowa do rozmów. O, najwyraźniej kopalnia złota stawała się realna. Punktualnie o 9:00 Levitt stał pod drzwiami apartamentu Olgi i naciskał dzwonek. Nikt nie odpowiadał i Levitt już chciał zadzwonić po raz drugi, gdy się zorientował, że drzwi wejściowe są otwarte. Pchnął je lekko i wszedł do holu. Na prawo zobaczył szeroko otwarte drzwi do jasno oświetlonego salonu o szkarłatno-czarnym wystroju. Pod stojącą na stole lampą ujrzał dużą kartkę, na której widniały słowa: Proszę poczekać na mój powrót. Olga Stormer. Usiadł i uzbroił się w cierpliwość. Jednak w sercu poczuł nieuchwytne ukłucie strachu. W apartamencie panowała niesamowita wprost cisza. No, nie ma w tym nic groźnego, uspokajał sam siebie, ale było mu nieswojo. Miał prawie pewność, że nie jest tu sam. No, nonsens. Otarł pot z czoła. A jednak to dziwne uczucie tylko przybrało na sile. W tym pokoju na pewno ktoś był. Jake zaklął pod nosem. No, za chwilę pojawi się gospodyni, a wtedy... Nagle zmartwiał i wydał z siebie stłumiony okrzyk. Zza czarnej, aksamitnej zasłony wysunęła się ludzka ręka. Stał jak sparaliżowany, ale po chwili jej dotknął. Była zimna, strasznie zimna, ręka trupa. Jęknął głucho i rozsunął draperię. Za nią leżało ciało kobiety. Jedna ręka odrzucona, druga bezwładnie wyciągnięta. Leżała twarzą do podłogi. Na jej karku wiły się gęste, złoto-brązowe loki. Olga Stormer drżącymi dłońmi ujął jej lodowaty nadgarstek. Szukał tętna.
Kobieta nie żyła. Wymknęła mu się, wybierając najprostszą formę ucieczki. Nagle jego wzrok przyciągnął widok dwóch krańców czerwonego sznura zakończonych frędzlą i na wpół ukrytych w gęstych włosach nieboszczki. Dotknął ich ostrożnie, a wtedy głowa opadła. Louis zobaczył twarz wykrzywioną w straszliwym grymasie. Odskoczył z krzykiem, zakręciło mu się w głowie. Czegoś tu nie rozumiał. Szybkie spojrzenie na zmarłą przekonało go, że nie popełniła samobójstwa, lecz została zamordowana, uduszona. A poza tym to nie była wcale Olga Stormer. Och, a to co? Za plecami usłyszał niewyraźny dźwięk. Obrócił się błyskawicznie i spojrzał prosto w przerażone oczy młodej służącej, która kuliła się pod ścianą. Twarz miała równie białą jak czepeczek i fartuszek, przykrywający jej spódniczkę, ale na dobre przeraził się dopiero wtedy, kiedy dziewczyna, wybałuszając oczy, wybełkotała. O mój Boże, pan ją zabił! Niecałkiem jeszcze uświadamiając sobie niebezpieczeństwa, w jakim się znalazł, odparł. O nie, nie, nie żyła już, kiedy ją znalazłem. A przecież widziałam na własne oczy, jak pan zacisnął sznur i dusił panią. Słyszałam jej charczenie. Pot wystąpił mu na czoło. Odtworzył sobie w myślach ruchy, jakie wykonał w ciągu ostatnich kilku minut. Dziewczyna musiała wejść do salonu w chwili, kiedy trzymał w dłoniach frędzle czerwonego sznura. Zobaczyła opadającą głowę zamordowanej kobiety, a jego krzyk przypisała ofierze. Przyjrzał się uważnie drobnej dziewczynie. Na jej twarzy malowały się tępota i przerażenie. O, na pewno powie policji, że była świadkiem zbrodni i żaden krzyżowy ogień pytań nie zachwieje jej przekonania. O, tego był pewien. Pod przysięgą ta dziewczyna zgubi go w pełni przekonana, że mówi prawdę. Ach, co za straszny, nieprzewidziany zbieg okoliczności. Diabli nadali. Wiedziony instynktem rzekł, wpatrując się w pokojówkę. To nie twoja pani, widzisz chyba. Jej mechaniczna odpowiedź rzuciła nowe światło na sytuację. No wiem, że to nie ona, to jej przyjaciółka, też aktorka. O, były z sobą na noże, kłóciły się jak pies z kotem, a dzisiaj też wybuchła awantura. A więc to pułapka. Zrozumiał to natychmiast. A gdzie twoja pani? Wyszła jakieś 10 minut temu. O tak.
To była pułapka, a on wszedł w nią potulnie jak baranek. Ach, co za cwaniara, co za diablica z tej Olgi Stormer. Za jednym zamachem pozbyła się rywalki i jego. Z niego zrobiła mordercę. Morderstwo. Mój Boże, przecież za morderstwo grozi stryczek. A on jest przecież niewinny, niewinny. Nagle coś zaszeleściło. Mała służąca ostrożnie ruszyła ku drzwiom. A widać, odzyskiwała równowagę. Patrzyła to na telefon, to na drzwi. Trzeba ją za wszelką cenę uciszyć. Nie ma innego wyjścia. Jeżeli grozi mu stryczek, to niech będzie przynajmniej za prawdziwą zbrodnię, a nie za fikcję. Ani on, ani nieboszczka nie mieli żadnej broni, ale on miał silne ręce. Nagle serce podskoczyło mu do gardła. Na stołku, przy którym stała służąca, prawie w zasięgu jego ręki leżał mały, ozdobny rewolwer. Gdyby chwycił go pierwszy, coś ją ostrzegło. Instynkt, a może jego spojrzenie. Ubiegła go, zanim zdążył doskoczyć do stolika. Chwyciła broń i skierowała w jego pierś. Palec trzymała na spuście. Z tak niewielkiej odległości nie mogła chybić. Lewit znieruchomiał. Był pewien, że rewolwer należący do kobiety takiej jak Olga Stormer jest nabity. Dziewczyna przesunęła się ku niemu. Nie odgradzała go już od drzwi. Postanowił zaryzykować. Zygzakiem przemierzył pokój, hol i dotarł do drzwi frontowych. Szybko zatrzasnął je za sobą. Słyszał, jak pokojówka woła drżącym głosem: Policja! Ratunku! Morderstwo! To musiałaby krzyczeć znacznie głośniej, żeby ją usłyszano. Błyskawicznie pokonał kilka schodków i znalazł się na opustoszałej ulicy. Natychmiast zwolnił kroku. Jakiś starszy człowiek właśnie znikał za rogiem. Lewit w mgnieniu oka wymyślił plan ucieczki. Postanowił możliwie jak najszybciej pojechać na Gravesend. Wiedział, że jeszcze tego wieczoru odpływa stamtąd w dalekie strony jakiś statek. Znał kapitana i orientował się, że ten za niewielką sumę powstrzyma swoją ciekawość. Marzył o tym, żeby się znaleźć na pokładzie sunącego pełną parą statku. A wtedy dopiero poczuje się bezpieczny. O 11:00 w mieszkaniu Danaana zadzwonił telefon. W słuchawce rozległ się głos Olgi.
No cóż, przygotuj dla panny Ryan kontrakt na zastępstwo do roli Kory. No, nie sprzeciwiaj mi się, to nic nie da. Jestem jej coś winna za dzisiejszy wieczór, za wszystko, co dla mnie zrobiła. O, słucham? Nie, owszem, chyba wybrnęłam z tarapatów. Ale słuchaj, jeżeli ona opowie ci jutro, że jestem świetną hipnotyzerką i że wprowadziłam ją w trans, nie okaż wielkiego zdziwienia. O, jak ja to robię? No cóż, wylałam jej do kawy te nasenne krople, wymalowałam jej twarz na sino i założyłam jej na lewe ramię opaskę uciskową. No nic nie rozumiesz? Nie, nie szkodzi. Jutro ci wszystko wytłumaczę. Teraz już nie mam czasu. Muszę zdjąć czepeczek i fartuszek, zanim <laughs> moja kochana Maudie wróci z kina. No, powiedziała mi, że dzisiaj grają piękny dramat. O, nie wie nawet, że najpiękniejszy dramat miał miejsce przed chwilą w naszym salonie. No, zagrałam dzisiaj moją najlepszą rolę. A wszystko poszło na medal. Jake Levitt jest rzeczywiście strasznym tchórzem. No, a ja? Ja, Danny, jestem naprawdę znakomitą aktorką. Posłowie. Opowiadanie aktorka ukazało się po raz pierwszy w Novel Magazine w maju 1923 roku pod tytułem Pułapka na nieostrożnych. Pod tym samym tytułem wydrukowano je w roku 1990 w tomiku wydanym z okazji 100. rocznicy urodzin Agaty Christie. Opowiadanie o zręcznym powtarzaniu po raz któryś tego samego wątku w tej samej formie, ale z innej perspektywy lub z pewnymi subtelnymi, lecz znaczącymi zmianami, ma służyć do zmylenia czytelnika. Prosty zabieg polegający na żonglerce fabułą pojawia się w kilku innych nowelkach Agaty Christie, a zwłaszcza w intrygującym opowiadaniu Zdarzenie w bungalowie, The Affair in the Bungalow, z tomiku 13 opowiadań i w powieści Zło, które żyje pod słońcem, w której jako detektyw występuje Poirot. Niniejsze opowiadanie przypomina, że Agatha Christie napisała również wiele słynnych sztuk teatralnych. Pierwsza z nich, o której autorka wyraziła się, że jest bardzo ponurym dramatem, a chodzi w niej, o ile mnie pamięć nie myli, o kazirodztwo, nigdy nie została wystawiona. Jej ulubionym dziełem scenicznym był Świadek oskarżenia z roku 1953, Ale największy rozgłos niewątpliwie uzyskała Pułapka na myszy z roku 1952, która po bez mała 50 latach wciąż jest obecna na londyńskich scenach. Pułapka, w której morderca zręcznie oszukuje swoje potencjalne ofiary, opiera się głównie na solidnej znajomości psychiki widowni, jej reakcji na to, co widzi i słyszy na scenie, i na niebywałej wprost umiejętności manipulowania nią. Po londyńskiej premierze Pułapki recenzent Timesa napisał, że jest to dzieło idealnie spełniające szczególne wymogi teatru. Każdy, kto widział tę sztukę lub ją dokładnie przestudiował, wie, że jej tajemnica polega na tym, iż niewielu widzów potrafi odgadnąć zaskakujące zakończenie.